I tam sam? Poznajcie Rachel, moją... wnuczkę. Musimy ją lubić? Ile ma lat? Nie. Zapomnij. Tylko pytałem. Chłopcy też by się napili. Chcesz łyka? Muszę to skończyć. Jak w pracy? Powinni mu odebrać uprawnienia. Najpierw przyjął Pitbull'a, a potem sikającą babcię. Nie masz wyrzutów sumienia, że wykorzystujesz dzieci? Daj, zrobię to. Chcę ci pomóc. Nie trzeba. Złaś ze mnie. Smartacz. Przestańcie. Nie bić się. Zabierz go. Nie ja zaczęłam. Dowal jej sam. Ciągnij za włosy. Co u was wstąpiło? Boże, stoi ci. Ostrzegałam cię w sprawie imienia Pana Boga. Stawiasz namiot w czasie walki?